Losowo otwieramy paczki z minifigurkami z Dungeons and Dragons, oceniamy ich zawartość i oczywiście same minifigurki. Łupieżca umysłów sam w sobie, powiem szczerze, wywołuje u mnie mieszane uczucia. Mm, Jeśli chodzi o tą główkę, wygląda naprawdę przekozacko i można ją wykorzystać na przykład do wykonania jakiegoś podwodnego potwora, czy też mm, czegoś w stylu meduzy, albo też jakiegoś po prostu kosmity. Jeśli chodzi o sam torsik, to mamy tutaj taką spódniczkę y, i do tego taki całkiem fajny, zadrukowany y, tors. Y, Nóżki naprawdę mi się podobają, można je wykorzystać też do jakiegoś mnicha, czy na przykład do Gwiezdnych Wojen jako przedłużenie szaty na przykład Jedi. Całkiem spoko pomysł moim zdaniem. Mm, Co mi się podoba, to ten móżdżek, który jest tutaj jako zwierzątko, tak? Bo ten móżdżek ma nogi. Mm, Gdyby ich nie miał, to można by je było zamontować na przykład na e, głowę e, i wyglądałoby to fajniej. W sumie też się da, ale z tymi nóżkami to już nie wygląda tak dobrze. Mm, Ja tą figurkę oceniłbym na sześć i pół na dziesięć.